Dobra, Dominika zaraz będzie rozbijała balony, a was witam bardzo serdecznie, widzowie. O, chyba się zaczyna, dobra, zobaczmy.
Uwaga!
Wow, okej, czyli dotąd podniosłaś nogę. Ej, nie wcale tak dobrze, jak mi się wydawało. Dobra, teraz moja kolej. Uwaga, jesteście gotowi? No, ale trafiłem w ten trzeci, nie? Ała, ała, ajajaj.
Nóż ci się wbił w plecy?
Nie, nic mi się nie wbiło, tylko mnie brzuch strasznie zabolał. Wydaje mi się, że trochę się naciągnąłem, albo... O, to coś właśnie zjadłem chyba niestrawnego, albo coś w tym stylu, czekajcie.
To ten Chińczyk, to ten Chińczyk doma.
Mhm.
Teraz przyszedł czas na mistrza kung fu karate.
To nie jest ciężkie. O nice! Jeden balon uderzył.
O! Druga próba była jeszcze. Widzowie, tak to się robi, bądźcie jak ja.
To co, idziemy po Piotrka?
Nie no, on się, on tak wiesz, on walczy.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest już wam bardzo dobrze znana OperaGX, czyli przeglądarka stworzona specjalnie dla graczy. Tym razem przychodzę do was z informacją, że Hell's Obby w Roblox już wystartowało i możecie zagrać w tą grę zupełnie za darmo już dzisiaj. Także wpisujemy Hell's Obby. O, jest! Jesteśmy w gierce i słuchajcie, Hell's Obby to nie jest zwykłe obby. Tu masz P V P, wspinaczkę, rosnącą lawę i broń, która wystrzeliwuje przeciwników jak z katapulty. Zaraz to wszystko zobaczycie. Twoim celem jest dostać się na sam szczyt mapy, przy okazji pokonując wszystkich wrogów. Oprócz tego są bronie, na przykład to, co wziąłem. Dobra, mamy kogoś, będziemy go zrzucać. A masz! Wow, ale poleciał! Co jest grane? Dobra, jedna eliminacja. Pyk! Kolejna! Poleciał! Jest, dwa kile, ale to było łatwe. O nie, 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 nie! <laughs> Spadłem! O, jest meta, ale nie wchodzimy. Zrobimy zasadzkę na kogoś. No nie, oni poszli z drugiej strony! Albo mi się wydaje, albo wygrałem. Tak jest, wygrałem pierwsze miejsce! A was oczywiście zapraszam do grania, bo jest zarąbista zabawa. Ale to jeszcze nie wszystko, bo OperaGX to przeglądarka, którą możesz zmienić dokładnie tak, jak chcesz. Dzięki G X Mods możesz zmienić tapetę, dodać muzykę w tle, dźwięki klawiatury czy ekran startowy, a nawet ikonkę przeglądarki w pasku zadań. Ja odpaliłem właśnie moda Hell's Obby i wygląda totalnie jak z gry. Zero nudy, jak w innych przeglądarkach. Wchodzicie w G X Store, klikacie co tylko chcecie, klik i gotowe. A jak masz zadanie z matmy, chcesz napisać wypracowanie lub chcesz się nauczyć skryptów do Roblox Studio, no to słuchajcie, jest genialne rozwiązanie, bo w przeglądarce macie A I. Wchodzicie w pasek boczny, jedno kliknięcie i masz pomoc z czymkolwiek. A jeśli boisz się przenosić z innej przeglądarki i myślisz, że zajmie to wieki, to jest na to rozwiązanie. Quick Import Tool, który przenosi jednym kliknięciem twoje hasła, zakładki i historię do Opery G X. Także jak chcesz mieć przeglądarkę stworzoną dla graczy, zagrać w Hell's Obby czy mieć więcej czasu na granie, to ściągnij Operę G X z linku w opisie. Nie potrzebujesz nawet Robuxów, bo jest totalnie za darmo. A teraz wracamy już do odcinka.
Ej, Igor, bo Piotrek dalej nie wyszedł z tej łazienki.
No.
Idziemy sprawdzić, co on robi?
No w sumie, kurde, już długo go nie ma. Dobra, chodźmy, zobaczmy.
No. To weź tam.
Dobra, poczekaj, trzeba... Mamy tajemny kod z zipkiem.
Co?
Żyjesz?
Żyję! Tylko jest malutki problem!
Jaki?
Jaki?
Nic ze mnie nie wychodzi!
Aha.
Ty nie możesz się załatwić?
No... Nie wiem, co się dzieje, ale to chyba nie był jednak problem gastronomiczny, chyba że się zatrułem albo coś w tym stylu.
Ej. A jadłeś może stoperan?
Mhm.
Nie, nie jadłem.
Okej.
Nie wiem, o co chodzi, ale no boli mnie strasznie brzuch i nie chcę przestać.
Może...
Myślałem, że wiecie, że to problem taki jak zwykle, ale nie.
No, no. Ej, Dominika, to weź może pomasuj Piotrkowi brzuch.
Tak?
No dobra, no to może połóż się na kanapie.
Bo, bo, bo mi przy tobie nie wypada mu masować, no.
Serio?
No, a Igor ci w tym czasie machnie herbatkę czy coś.
Zrobicie dla mnie?
O, i tą zieloną herbatkę, bo jest ten...
No.
Słuchaj, to mógłbyś mnie powachlować.
Bo, to, o, może, może fryteczki jeszcze do tego.
Tak wiesz, takiego... Nie, powachlować wystarczy.
No może powachluj, bo faktycznie no brzuch go boli.
Dobra, dobra.
Serio? Serio dla mnie to zrobicie?
Tak, tak.
O, ale miło.
Połóż się, połóż.
Brzuch.
Najpierw trzeba główkę pogłaskać. Taki biedny dzieciaczek.
O, dzięki stary. O, od razu mi lepiej, czuję się jak w domu.
O. I teraz troszkę...
Masiu, Masiu.
O kurde. Ała, a, ale boli, kurde, co jest?
Skurcz, skurcz masz. Spokojnie,
Kurczę, ledwo, ledwo
Coś...
leż, leż, leż.
dotknęłam.
Leż, spokojnie.
A, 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 ja...
Masz podwyższoną temperaturę.
Zawsze się masuje w tak jak ruchy zegara. To pomaga, serio.
A, wiecie co, no troszkę mi lepiej, ale... A, nie, jednak nie, jednak nie pomaga.
Jednak nie?
Jakoś nieszczególnie.
Kurczę.
Ej, co z tym wachlarzem? Idź po ten wachlarz, szybko, szybko.
A.
Nie, karton, karton.
Karton? Dobra, dobra, to ja zaraz
Idź po karton.
Dawaj.
wracam. Dobra, widzowie, dostałem pod bardzo ważne zadanie, żeby znaleźć wachlarz, który ma pomóc w bólu brzucha. Wiem, że są takie wachlarze specjalne, które pomagają w bólu brzucha, ale nie wiem, czy my akurat taki mamy właśnie. I patrzcie, jest karton, ale w tym kartonie jest jakiś ptak. Widzowie, czy, czy wy to widzicie? Ej, on ma gniazdo. On żyje. Dobra. Widzowie, ja stąd wychodzę, nie będę go denerwował. Nie wiem, co on tutaj w ogóle robi, skąd on się wziął, ale on chyba sobie po prostu tak zobaczył nasz dom i zamieszkał po prostu u nas, więc mega spoko z jego strony. Idealnie. Mam jakiś karton. Będzie git jako wachlarz, bo jest dosyć duży. O, słyszycie to?
A kurde.
Ej, jak jest? Jak jest?
Teraz ci przejdzie.
A, nic nie pomaga.
No nie jest.
Ja mam karton, mam, mam wachlarz, dobra, czekajcie. Ja teraz trochę powachluję zipka.
Dobra.
Ej, ja nie wiem, czy to pomoże, cokolwiek.
O! Jak jest?
Zimno.
O!
Oj, na razie nic nie pomaga, cały czas mnie strasznie boli. Nie wiem, co zrobić. Mamy jakieś leki?
No zależy jakie, no.
Nie,
No ale leki powinny
Takie
jakiekolwiek.
przybrać.
naturalne czy takie...
Przeciwbólowe, jakieś rozwolnienie, czy coś w tym stylu.
A, takie na mięśnie właśnie, dobra.
Właśnie nie wiem, o co chodzi. Dobra, wiecie co?
No ja?
Jeszcze ewentualnie mam jeden pomysł.
No, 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 jaki?
Może wiecie co, ja pójdę na jakąś drzemkę piętnastominutową, może mi przejdzie po prostu, nie? Czasem tak jest, że jak się pójdzie spać, to wszystko, to wszystko przechodzi.
Ale to musisz wtedy przed snem koniecznie wypić szklankę wody.
Git. Patrz, śpi.
Co? Jaki uroczy. Ej, dobra, mam plan. Mój plan jest taki, żebyśmy pojechali do jakiejś apteki po jakieś mega, mega dobre leki dla niego.
Wiem co, ketona w strzykawce.
Nie wiem, dobra, możemy zapytać w aptece, co jest dobre.
No, no.
I, i wrócimy i mu to damy, żeby się poczuł może trochę lepiej, co?
Dobra, dobra, to jest dobry pomysł.
Dobra, to let's go.
Let's go. O, dobra.
I co, masz to?
Pada deszcz w ogóle. Ale udało mi się. Mam czarne tabletki.
Igor w ogóle był w tym szpitalu, tam nie wiem, czy to widać.
Tak, no, no. I dali mi tylko tyle, a wiesz ile to kosztowało?
Ile?
Zgadnij.
Ze stówkę?
Dwie stówy. Powiedzieli, że mega mocne i że w ogóle połowę się powinno tylko zjeść, ale my mu damy trzy.
Dobra, wróciliśmy już na chatę.
Mamy tapsy. Jest on. Ej, co się stało? Patrz.
Co?
Patrz.
A co to za syf?
Ej, myślisz, że mu odwaliło? Z tego, wiesz, że wpadł w jakąś... Bo go tak bolał brzuch i rozwalił nam chatę? Patrz.
Nie wiem.
Klocki są rozwalone, kwiatek leży na podłodze. Ej, patrz, to nie koniec. Balony są rozwalone, krzesła są porozwalane wszystkie.
O co jest grane?
Tutaj garnek, którym go wachlowałem, też rozwalił. Ej, on wszystko rozwala. Patrz na kuchnię! Co tu się dzieje?
O nie! Kuchnia najgorzej!
Ej, ale w sumie wiesz co? On też ma A D H D i ludzie z A D H D tak mają, że jak coś robią, to wiesz, otwierają szafki, biorą i zapomni- zapominają. Więc może on tak zrobił, że wiesz, po prostu zapomniał.
No dobra. To może sprawdźmy po prostu, czy jest na górze i czy śpi.
Może się już lepiej poczuł. No dobra. Ej, w ogóle patrz na to. Od jego pokoju jakaś chusteczka we krwi tu jest.
O nie! Fu, może miał katar z krwią czy coś, tak wydaje.
Jest to taki krwotok z nosa?
No, pewnie to to.
Nie wiem, dobra, poczekaj. Ej, nie ma go, nie ma go, ale...
Gdzie on poszedł?
O kurde. Ej, doma.
Co jest grane?
I patrz, rozwalił łóżko całe, zalał krwią i nic tutaj więcej nie ma.
Ej, gdzie on poszedł? Ej, Piotrek! Czemu on się nie odzywa?
I patrz, one prowadzą w ogóle gdzieś, one tam prowadzą.
To dawaj, idziemy za tym. Tu jest jakaś ścieżka.
Tych, tych, i ona prowadzi tutaj. I dobra, myślisz, że on tu jest? Bo te drzwi nie były zamknięte.
Dobra, zajrzyj pierwszy. Zajrzyj pierwszy, bo ja się boję.
Nie ma nikogo. Tam jest kolejna chusteczka. Jest na górze.
Musimy iść na górę.
Doma.
O nie, co jest?
Czy to jest zipek? Nie! Zipek! Nie! Zipek, daj!
To nie jest Piotrek! Piotrek jest gdzieś na chacie na bank. Co to jest w ogóle?
To jest jakiś rytuał szamańsko-diabelski. Ale patrz, w ogóle co to jest? To jest jakiś, jakaś kulka, która...
Tu są zioła?
Ej, patrz, tutaj wszystko się kręci tutaj.
Ej, to wygląda jak ta, wiesz, z Harry'ego Pottera.
Z Harry'ego Pottera to tak lata. Ej, myślisz, że ona lata?
No.
Nie. Dobra.
Ej, dobra, co tutaj jest?
Jest, oj, Zipek, sorry, Zipek.
Ej, tu jest jakaś ręka, dopiero teraz to zauważyłam.
Wszędzie są rozsypane te przyprawy.
Tu jest mega, mega creepy.
W ogóle, co tu jest napisane? Samael, Lilith. Lilith, jakieś znaki. Co tu? Ej, Lucyfer. Ej, to są jakieś imiona jakichś diabłów. I patrz, są odciśnięte ręce ze krwi.
Najważniejsza kwestia jest taka, co jest w tej książce, którą tam trzymasz?
Właśnie, wiesz co? I ona jest w ogóle taka, patrz, wypukła jest normalnie. Ma ucho i tutaj... Ej, dobra, otwieram ją.
Ostro.
Widzowie, wy zobaczcie pierwsi. Tutaj coś jest? Okej.
Są jakieś znaki, których totalnie nie czaję i jakieś, nie wiem, rytuały?
Co? Ej, to jest do rytuału.
Ej, dobra, ale najważniejsza kwestia jest taka.
Zipek próbował zrobić rytuał, ale czekaj, to ma wszystko sens.
No właśnie, skąd to się wzięło w tym domu?
Wiesz dlaczego? Bo go bo tak bolał brzuch, że postanowił zrobić rytuał, żeby wypędzić ten, ten wiesz, ten ból. Patrz, tu nawet jest tu napisane.
Aha, i myślisz, że mu pomogło od tego?
Patrz, tu jest nawet szkielet, ten szkielet tu jest i wypuszcza ten, ten, ten ból, jakby wypluwa. No patrz, to jest zipek.
No dobra, ale w takim razie, w takim razie Piotrkowi powinno się polepszyć, skoro tak.
Ale wiesz co, go tutaj nie ma. I wszędzie tu są jakieś ślady krwi, więc nie wiem, czy to jest, czy mu się polepszyło.
Nie wiem.
Oj.
O, słyszałeś to?
Ej, dobra, chodź na to, szybko.
Dobra, lecimy stąd.
Ej, czyli te chusteczki prowadzą, okej, tam. Ej, to my nie mamy już żadnej poszlaki dalszej.
Ej, ale tu są kolejne.
Co? Ej, faktycznie.
A tych jeszcze wcześniej nie widziałam. To dawaj idziemy.
Ja też ich nie widziałem wcześniej, ale one prowadzą.
Ale to znaczy, że mu nie przeszło, bo dalej wycierał tą krew.
Tak.
Słyszałeś?
Co?
Nie, nie wchodźcie!
O, jesteś tutaj!
Co?
Nie wchodźcie!
Zipek?
Proszę, wyjdźcie stąd! Wyjdźcie stąd, nie patrzcie na mnie, wyjdźcie!
Zipek?
Co jest grane, Piotrek?
Co to było? Co to było?
Co ty masz?
Czy to było z tego rytuału?
Zostawcie mnie!
Dobra, czekaj.
Rogi tam rosły.
Właśnie ja nie wiem, co to było, coś mu wystawało z tego brzucha.
Ej, to wyglądało, jakby mu dosłownie takie żebra wyszły całe na wierzch, czy coś w tym stylu.
No. Mi się wydaje, jakby, że to były jakieś ręce czyjeś, czy coś takiego, nie wiem.
Gonimy go, gonimy.
Dobra, co?
Jest tutaj, jest.
Nie podchodźcie!
Zipek, Zipek, poczekaj, zanim, zanim będziesz dalej
Nie podchodźcie!
Mamy lek!
uciekał, mamy czarne tabletki za dwie
Mamy lek!
Stójcie!
stówy. Stary, one kosztowały dwie stówy, weź je chociaż do ręki. Zobacz. Dwie stówy kosztowały, może ci pomogą.
Chcę, żebyście to widzieli. Nie zbliżajcie się.
Kupi, kupiliśmy je w najlepszym szpitalu w Warszawie, serio.
Dobrze, ale te leki raczej mi nie pomogą. To jest dużo większy problem.
Dobra, nie, Zipek, pokaż to, co tutaj masz, pokaż.
Nie.
Co jest?
Co jest, Piotrek, jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem, co się ze mną dzieje.
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem, nie wiem, co to jest.
Cię boli?
To bolało przez cały czas, myślałem, że to niestrawność, ale potem zaczęło mi wyrastać coś takiego.
Czy to jest związane z tym rytuałem na górze?
Z jakim rytuałem?
No rytuał był diabelski.
Byliście na górze?
Tak.
Kto wam pozwolił tam wchodzić?
No sami szlak chusteczek we krwi.
Nie pilnował, po prostu weszliśmy.
Jak to? Nie widzieliście nic, prawda?
No, widzieliśmy.
No widzieliśmy stary pentagram wielki we krwi zrobiony.
O nie, o nie, dobra, zaraz...
I ten szkielet, ja myślałem, że ten szkielet to ty jesteś w ogóle.
Dobra, wszystko zaraz wam powiem, tylko kurczę, czekajcie chwilę, muszę wszystko pozbierać do kupy.
Co, jak pozbierać do kupy?
Co jest grane? Widziałeś, co on ma? Myślisz, że to jest na serio?
Nie wiem, ja nie wiem.
Ale...
Za pięć minut na dole, dobra, dajcie mi chwilę.
Okej.
Na co my mamy, mamy dać chwilę?
Ogólnie to jest mega nieprawdopodobne, ale biorąc pod uwagę to, że mieliśmy wielki ołtarz w domu, to możliwe, że faktycznie coś mu, wiesz, wyrosło. Dobra, miałeś nam powiedzieć, co się z tobą dzieje.
Dobra, już wam tłumaczę wszystko, co się działo. Zanim wam powiem w ogóle, co ta księga robi na górze i tak dalej, to wam powiem, co robiłem tutaj, kiedy byliście w aptece. E, no to ja to wszystko zrobiłem, po prostu szukałem e, różnych odtrutek i sposobów na to, żeby sobie z tym poradzić. Jak pojechaliście, od razu się obudziłem i zobaczyłem jeden z tych rogów. E, potem zaczął wyrastać drugi, więc poszedłem na górę do księgi. Tam była ta księga już od wczoraj, zresztą do tego zaraz wrócę. Znalazłem w księdze informację o tym, że da się to odczarować, to coś. Zacząłem szukać różnych przypraw, rzeczy, które jakby mi pozwolą to zrobić. No ale nic się nie udało, jak widzicie. Rozwaliłem wkurzony po prostu wszystko w salonie i poszedłem do łazienki. A księgę mam od wczoraj, bo wykopałem ją z grobu Serbian Lady.
Co zrobiłeś?
O, jak mogłeś grzebać w jej grobie?
Tak. No, z... no bo słuchajcie, no grób u nas na podwórku jakby nie może tam być. Chciałem go wywalić stamtąd, zobaczyć, co tam w ogóle jest. Się okazało, że jest ta księga. Wyciągnąłem ją. Zresztą ta księga była w jednej z dwóch skrzyń, które tam są. I miałem odwagę tylko otworzyć jedną. Wydaje mi się, że musimy wykopać drugą. Tam znajdziemy odpowiedź jakąkolwiek na to.
No, dla mnie to jest powalone, że ty masz coś takiego w brzuchu, że, jak, że ty w ogóle żyjesz, to jest...
Tak, no. Wiesz, że najgorsze jest to, że jak zasłonię tak, to wyglądam jak kobieta w ciąży i...
Czyli jesteś w ciąży! Czyli on jest w ciąży faktycznie!
No tak jakby.
Wygląda, jakby ci wyrastała głowa byka z brzucha.
A, byka albo czegoś innego, dobra, nieważne, ja to może schowam?
Ej, bo na tym pentagramie było napisane Lucyfer i jakieś inne te imiona diabłów.
Kurde.
A co jak wychodzi z ciebie jakiś potwór?
Jakiś diabli.
Nie wiem, możliwe, dlatego bierzmy się do roboty i idziemy kopać. Dawajcie, chodźcie ze mną, proszę, ja nie mogę, bo jestem ranny, jak widzicie.
Ja trzymam kamerę, więc Dominika kopię.
Ale... No, zostawiłem narzędzia wszystkie wczoraj, możecie kopać dalej.
Czekajcie, ja sprawdzę, czy na pewno tutaj jest to. O, pika, pika! Dobra, faktycznie tutaj coś jest.
No, także trzeba to wykopać.
Że Pikachu?
Stary, to ty się połóż tam, po, po, poleż sobie.
No, dzięki.
Jak coś, to weź te tabletki, bo one są mega mocne. Dwie stówy, dwie stówy kosztowały.
Dobra, ale stary, myślisz, że one są na to?
No, one powiedzi- oni powiedzieli, że to są najmocniejsze tabletki, jakie mają.
Dobra. Ty, Igor, weź zmień domę, szybko.
No. Zmienić? Dobra.
A, bo widzę, że jest zmęczona już.
Dobra.
Oh.
Z tym kilofem wyglądasz, jakbyś grał w Minecrafta w tym.
Bo to jest kilof ten z Minecraftowy, diamentowy w dodatku. Bo ja w sumie kopię dirta kilofem, więc to nie działa.
Igor, widziałeś może tą piłkę, co była na schodach taka?
Co? Nie no.
Piłkę, dobra, albo, dobra, nieważne.
A po co ci?
Do koszykówki, stary. Piłka do koszykówki.
Po co ci w takim momencie?
Ale ty jakieś masaże chcesz zrobić tą piłką, tak? Czy...
No chciałem porzucać do kosza.
Ale ty nie boli cię brzuch?
Boli, boli właśnie. Strasznie mnie boli, więc ty kop, a ja porzucam sobie. Wiesz, gdzie jest ta piłka, czy nie?
No, nie wiem, nie wiem.
Dobra, to ja ten, grabiami będę rzucał. Ej, patrzcie na to!
Ach, nie no, go chyba powaliło.
I tak cię nie widać. I o co mu chodzi? Boli go to w końcu, czy nie?
Nie wiem, czemu on tymi grabiami rzuca. Nie wiem, jest mi tak ciężko to kopać, kurde. Dobra, to ma. Widzimy się później z widzami, jak wykopiemy to całe. Elo.
Ej, Igor, chodź już stąd. Tam nic nie ma, nie?
Nie wiem, nic. Ja w ogóle mam jakieś siano we włosach. Cały jestem, taką ziemię mam na twarzy. Idziemy do niego i mu powiemy po prostu, że nic nie znaleźliśmy. No mam nadzieję, że on w ogóle żyje jeszcze, ty, bo my kopaliśmy z pół godziny i w sumie no nie wiem.
No, ciekawe, co on w ogóle robi.
Czy on się nie wykrwawi tam. Ej, Zipek, jak tam się czujesz?
Co? O, e, o kurde, o, o, ku, o, ale boli!
Boli cię? Kurde.
Dobra,
Ej, bo kop
Okropnie boli. Czekaj,
koniec tej zabawy.
kopaliśmy...
Doma, zasłaniasz. Weź się przesuń troszeczkę.
Co?
W ogóle nam nowy odcinek u Wiktora. Akurat z serbskiej wioski jest odcinek, także weźcie ten...
Ej, bo, bo my kopaliśmy mega długo, stary, i nic nie znaleźliśmy.
Ty, co ty odpierdzielasz?
Tak?
Nic nie znaleźliśmy, no.
Serio? A nie znaleźliście ten y, grobu?
Tam żadnego grobu nie ma ogólnie.
Jak nie ma grobu?
No, stary, kopałem z pół godziny, już nie mam totalnie siły.
No nie, no to co teraz zrobimy?
Ej, ale ty wziąłeś te tabletki, co ci kupiłem?
Nie.
No to weź je, stary, no.
A, a co to są za tabletki?
No ja ci całą wypłatę wydałem na te tabletki, stary, żebyś tobie było lepiej, no.
No, całe te dwie stówy, które zarabia. A
Ech, dobra.
Stary, ja pół roku odkładałem, pół roku odkładałem oszczędności, żeby kupić te tabletki, no.
ty nawet ich nie wziąłeś?
Stary, ale zgubiłem je.
Co? Nie, no tu są chyba, nie, co to jest? To nie jest to. Ej, Zipek, musimy to znaleźć, serio, bo tak to ty nigdy nie wyzdrowiejesz.
Dobra, to leć, poszukaj.
Dobra, dobra.
Co jest? Czemu się tak dziwnie patrzysz?
Jak się dziwnie patrzę.
No co jest grane?
Normalnie.
W opór mam wrażenie, że robisz coś podejrzanego. Poznaję po tobie.
Ja? Nie.
No, nie wyglądasz, jakby cię bolało, ja nie wiem.
Jak z tymi tabletkami?
No nie ma ich nigdzie.
Dobra, to poszukaj więcej.
Dobra, Igor, ja już, ja już wiem, o co chodzi.
No.
Co? Co wiesz?
Igor, chodź tutaj szybko.
No. Nie ma tych czarnych tabletek, ale znalazłem jakieś inne na chacie i wydaje mi się, że będą równie mocne.
Dobra, nie dawaj mu tych tabletek.
Dobra, to biorę wszystko.
On, on robi sobie z nas jaja.
Bierz, bierz. Co?
No, może troszeczkę.
Co robisz?
Koniec tej
Nie.
No.
zabawy.
O! O!
Nie, nie.
O!
Za to, co nam zrobiłeś, ten ból i tak jest niczym,
To jest jakiś, jakiś gumowe...
No dobra, no przyznaję się, to był prank.
nie?
Po prostu po ostatnim pranku, Igor, który ty mi zrobiłeś z okiem, że ci oko wypływa, pomyślałem sobie, muszę wymyślić coś kozackiego. Wiem, plan. Demon mi wyrasta z brzucha! <laughs> To jest genialne, nie? A ty się trochę napociłeś, trochę pokopałeś, trochę sportu ci nie zaszkodzi, nie?
To był naj... Tak, tak, nie.
Nie, dobra, Igor, wychodzimy stąd, zostawiamy go, nie?
Dobra, ty jesteś z tymi rogami tutaj siedź, my stąd idziemy, chodź doma.
Masz jeszcze drugiego.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, że ten prank był dobry. Bardzo was proszę i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie mnóstwo serduszek dla Igora i dla Dominiki, bo się wkręcili. Na razie, cześć!